Czy zawalczysz na Fame MMA? A to zawalczę, może, może tak, może nie. Nie wiadomo czy... Po prostu na ten moment powiem Wam, że planuję zacząć ogólnie trenować i tak dalej, ale to czy zawalczę? W sensie nie wiem w sumie. Powiem Wam, że ja naprawdę się jeszcze nad tym wszystkim zastanawiam. Zostawię Was w niepewności. Zobaczymy, jak to będzie, tak szczerze. Czy Czaro jest smutny, że przegrał z Dubielem? Wiecie co? Powinniście się na pewno zapytać o to Czarka. No ale wiecie, no na pewno jest mu smutno. No jakby wiecie, no jednak, no wiecie, no jednak bardzo się przygotowywał do tej walki, naprawdę. No, robił 13 treningów tygodniowo, czyli dwa treningi dziennie i w niedzielę tylko robił jeden trening. Więc na pewno go to jakoś w jakimś tam stopniu zabolało, ale jak już dzisiaj z nim rozmawiałam, to naprawdę jest okej, więc wszystko przejdzie mu, słuchajcie, na pewno. Ja myślę, że da mu to też dużej motywacji, żeby walczyć dalej.